W końcu ta długo wyczekiwana impreza. Kolega mi chce wam cyknąć fotkę. Ustawcie się. Czekaj, ja też chcę być na zdjęciu. Yy, trochę kiepsko. Przepraszam was bardzo. Przepuśćcie niziołka. Amy, dołącz do dziewczyn. No to teraz mamy odwrotną sytuację. Nie widać jej pięknych oczu. Chyba nie jest zadowolona. No cóż, liczą się chęci. Muszę sobie coś kupić na wyjazd. Ale ekstra kolory. To jest super. Tak, chodź przymierzymy. Wow, Amy wygląda świetnie w czerwonym. Musisz to kupić, laska. Ale skąd się wziął ten wiatr? A jak tam u ciebie, Sofia? Zgadnij, trochę jakby za duża. I właśnie dlatego niskie dziewczyny muszą czasem kupować ciuchy na dziecięcym. Wezmę wszystkie. Hej! O, Sofia, jesteś taka rozkoszna. Moje słodkie maleństwo. Ti, ti, ti. No chodź tu. Ta, jestem mała i słodka. Kumam, wyluzuj. Jazda samochodem przy niskim wzroście może być dość kłopotliwa. Sofia wie najlepiej. Ach. Poduszka powinna załatwić sprawę. Tak. Ale ślizganie się pupą po fotelu jest niebezpieczne. No nie. Dobra, może teraz. Idealnie. Chyba zapomniałaś o swoich krótkich nóżkach. Nie płacz, Sofia. Zawsze jest autobus. Amy za kierownicą to już całkiem inna historia. No nie, to auto dla ludzi czy krasnali? Nie mogę się nawet wyprostować. Dobrze to nie wygląda. Chwila, jest szyberdach. Co za ulga. Jaką tam masz pogodę, Amy? Na razie.
A, matma jest taka nudna. Chcę już wakacje. Tylko proszę mnie o nic nie pytać. Znasz sztuczkę z kurtyną z włosów? Nauczycielka nawet nie wie, że Lili śpi. Sprytne. Długie włosy to wszechstronność i peleryna niewidka. Co się dzieje? Ups, przespałam całą lekcję. Krótkie fryzury nie nadają się do tego triku. O, o, Wiki? Psst, obudź się! Wiki, co to za spanie? Przepraszam. Po co ścinałam te włosy?
Wow, ale skręt. Wygląda jak zaczarowany. Co robisz, że mają tyle objętości? To nie salon fryzjerski. O co chodzi z tym dotykaniem kręconych włosów? Każdy chce. Serio, Emily? Dosyć. To, że mam loki, nie oznacza, że możesz je dotykać brudnymi paluchami. Oh.
Hej!
Tańczenie bez partnera na imprezie jest mega niezręczne. Ale kiedy nikt nie patrzy, twój salon zmienia się w istną strefę tańca. Trochę to śmieszne, że tańczenie w klubie nie jest nawet w połowie tak fajne jak samotne wygibasy w domu. Przynajmniej nikt cię nie ocenia. Całe szczęście, że masz tego drinka w ręce. Odważyłabyś się zatańczyć w klubie tak, jak robisz to w domu, gdy nikt nie patrzy? No może nie aż tak. Spokojnie, Oliwia. Nikomu nie powiemy. Sobotnia noc na mieście, co? Emily, wyglądasz nieziemsko. Ale to już wiesz. Sobotnia noc w domowym zaciszu. Czyli wygodne dresy, miękkie poduszki i śledzenie swojego byłego na Instagramie. Hej! A, prawie kichnęłam. Było blisko. Już idę. A, a, a. Psik! Następnym razem załóż kask. A psik! Może pozbądź się tych wszystkich roślin, Emily? Chyba masz na nie alergię.
Wiele osób lubi mieć porządek w domu, gdzie każda rzecz ma swoje miejsce. Tutaj odpoczywa plecak Emily. Pasek schowany. Rozbieranie się po przyjściu do domu to nawyk. Każdy ciuch jest traktowany z szacunkiem, bo przecież nie rzucisz drogiego sweterka na ziemię. Nie jesteś barbarzyńcą. I na wieszak. Ale porządek. Nawet o zamek zadbasz, żeby się nie wyginał. I tak właśnie powinno być. A brudną koszulkę szybko przebierasz na czystą. Nieźle. Ciuchy do prania też nie zasługują na gorsze traktowanie. Każdy jest składany i odkładany do szuflady. Wow, naprawdę jesteś wkręcona w ten cały porządek w szafie. Jeśli chcesz, żeby twoje rzeczy były ładne na dłużej, musisz o nie dbać. Każdy to wie. Nie zapomnij o dżinsach. Złóż je tak, żeby zmieściły się do szuflady. O tak. Widzisz, jakie zadowolone? Ja. Ale po ciężkim dniu porządek w domu nie ma najmniejszego znaczenia. Głowa mi utknęła. Jak to ściągnąć? Muszę to zdjąć, tracę oddech. No weź się ściągnij. Uf, ale się wystraszyłam. Tacy jak ty lubią zdejmować spodnie od razu po wejściu do domu. Brzuszek musi pooddychać. Buty ściągnięte. Już prawie koniec. W sumie to po co ściągać spodnie, skoro można je zsunąć na dół? Przecież chodzi tylko o położenie się na kanapie. Daj trochę głośniej. Idealnie. Jednak lubię być sobą. Tak mi wygodniej. Nie ma to jak ciepłe łóżko i ulubiony serial na Netflixie. Robi się późno, więc obejrzę tylko jeden odcinek, a jutro dokończę. Zaczyna się. Cały dzień na to czekałam. O, piękne ma te włosy. Spać mi się powoli chce. Już jedenasta? W takim razie koniec na dziś. Ale masz silną wolę, Oliwia. Czas spać. Jutro czeka mnie ważny dzień. Dobranoc. Ja. Dla niektórych serial na Netflixie to istna, niekończąca się opowieść. Dobra, tylko jeden odcinek, bo rano muszę wcześnie wstać. I play. Uwielbiam ten serial. Strasznie wkręca. Wystarczy ci tych przekąsek?
Ktoś tu zaczął kolejny odcinek, co? Pewna jesteś, że jedzenie cukru na noc to dobry pomysł? O, ale już późno. Lepiej się napiję, żeby nie zasnąć. Co? Nie idź tam! Ale się zestresowałam. Lepiej coś jeszcze zjem. Dobra, obejrzałam już sześć odcinków. Chyba czas spać. Albo włączę jeszcze jeden, co? Oliwia padła ofiarą nocnego maratonu. Jutro bez kofeiny się nie obejdzie.